Dzień dobry, to ja, detektyw Filip, wasz największy przyjaciel. Dzisiaj chciałem pokazać wam książkę i zapraszam do jej zakupu. To jest jakby dalsza kontynuacja książek o, o chłopach, o pokoleniu chłopstwa w Polsce. Tym razem jest to z pamiętnika naszych pradziadków, dziadków i ojców, ale bardziej dotyczy e, chłopów. Zapraszam do subskrybowania e, naszego kanału na YouTubie, kanału Telewizja Radio Astrum, i tam wszystko omawiam, jakie książki można zobaczyć, przeczytać, jakie zostały wydane, mam na myśli wydawnictwo Astrum, oraz kupić, bo ta ja jako detektyw Filip zachęcam też do zakupu i sprzedaję. I podaję teraz wam adres, gdzie można do mnie napisać i ja przekażę wszystko i, i do, będzie można sobie książkę zamówić. Uwaga, podaję: Księgarnia Wydawnictwa Astrum, e, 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 w w w kropka wydawnictwo myślnik astrum kropka p l, mail handlowy małpa astrum kropka wroc kropka p l. I, i, i oglądacie teraz e, bażanty właśnie na takiej e, polskiej wsi. E, myślę, że się wam bardzo e, spodobają, jak sobie chodzą. Właśnie udało mi się dla was to taki filmik nakręcić. To się rzadko zdarza. O, proszę bardzo, bażanty na wolności, na wsi. O, i właśnie to wszystko e, o tej przyrodzie e, wsi polskiej e, lat przedwojnia i, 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 i początku dwudziestego wieku i potem e, po pierwszej wojnie się dowiecie i sobie poczytacie. Koniecznie kupcie tę książkę. Książkę opisała, zebrała wszystkie informacje pani Ania Nowak. Wydało wydawnictwo Astrum z Wrocławia. E, książka bardzo dobrze nam się sprzedaje, dlatego też namawiam was, koniecznie kupcie tę książkę. I, i jeszcze wam o tej książce e, kilka zdań e, powiem. E, Ja chłop e, z pamiętnika naszych pradziadków i dziadków i ojców Anny Nowak to książka, która w niezwykły sposób łączy historię z literaturą. To, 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 to nie sucha kronika, ale opowieści y, y, utkane z głosów tych, którzy przez wieki pozostawali w cieniu chłopów polskich. Więc mam nadzieję, to są wasi dziadkowie, pradziadkowie, a ze starszego pokolenia ojcowie. Mam nadzieję, że, że chętnie przeczytacie taką książkę.
I, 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 i bardzo Was zapraszam i powinniście mieć u siebie ją na półce. Jeszcze raz zapraszam, Księgarnia Wydawnictwa Astrum, a to ja, Filip, to ja i detektyw Filip, który sprzedaje tę książkę, haha, i ją wynalazł, bo ja jestem detektywem, poszukiwaczem najlepszych książek w Polsce i właśnie wydawnictwo Astrum mi się tutaj trafiło, które sprzedaje no dosłownie bestsellery, wspaniałą książkę właśnie o, o, o naszych ojcach, dziadkach, e, pradziadkach i koniecznie kupcie tę książkę i, i pozdrówcie, jak macie w okolicy bażanty, bo ja bardzo lubię te ptaki i nie wolno im krzywdy robić. To żegnam was, zapraszam was na wszystkie kanały na YouTubie, bo mamy też inne i, i to jest kanał e, telewizja e, a, Radio Astrum, o którym mówiłem, to jest kanał Wydawnictwo Astrum, kanał Księgarnia Wydawnictwa Astrum i kanał autorski naszego autora, co napisał ponad trzysta książek, Lecha Tkaczyka. To papa, to kupcie tę książkę, Ja chłop, zamawiacie ją u mnie e, przez mail handlowy małpa astrum kropka wroc kropka pl. Pa, pa!